Witam wszystkich zgromadzonych i dziś przedstawię wam na prośbę Ciekia ekwipunek za piętnaście tysięcy złotych w kolorze niebiesko-białym. piętnaście tysięcy złotych, a więc naprawdę bardzo duża kwota, dużo możliwości, ale też zarazem pewnych ograniczeń, o których zaraz się dowiecie. Moi drodzy, jeżeli wy macie jakiś pomysł na odcinek, śmiało zapraszam do sekcji komentarzy i tam dawacie znać o tym, co chcecie, żebym zrobił, lub też lajkujcie zwyczajnie komentarze z ciekawymi pomysłami, bo jak wiecie, szansa, że po prostu zrobię takowy, jest zwyczajnie względnie duża. Także przejdźmy bez zbędnego przedłużania do ekwipunku i zobaczmy, co tutaj dzisiaj przygotowałem i co sam osobiście brałbym przy takim budżecie. I ogólnie osobiście podzieliłbym raczej ten ekwipunek na stronę C D, jak i stronę Terro. Oraz po tę stronę wybrałbym skiny niebieskie oraz skiny białe, dokładnie dla C T. Jako tak tematycznie można to powiedzieć, nie będzie to ekwipunek niebieski, a dla Terro biały. Dlaczego tak? No, tak się wylosowało i taki miałem po prostu kaprys skinowy i też wydaje mi się, że akurat kolor niebieski bardziej odpowiada stronie C T. W trakcie będą też pojedyncze wyjątki od tej zasady, czyli niebieski C T, biały Terro, jeżeli skin idealnie pasował do całości niebiesko-białej, czy też biało-niebieskiej. Także kombos na dzisiaj, z jakim będziemy, słuchajcie, latać, to M dziewięć Doppler w fazie trzecim, żeby wydobyć jasny niebieski odcień ze skina w połączeniu z rękawiczkami Amphibious po stronie C T lub też Snow Leopard po stronie Terro. Alternatywnie zastanawiałem się również, czy by nie zostać przy jednej parze rękawiczek i wtedy skłaniałbym się ku Snow Leopardom jako tym bardziej, powiedzmy, uniwersalnym po obu stronach. Jeżeli jednak ciekaj wolałbyś jedne, no to wtedy masz budżet około siedmiuset dolarów wolnych, które możesz przeznaczyć na zupgrade'owanie jakiegoś skinka i wtedy sugerowałbym na przykład wrzucenie to na M cztery Ikarusa, zamiast tej, którą zaraz przedstawię, albo na wrzucenie tego na jakiegoś wulkana. Jednak zostańmy przy tych dwóch parach rękawiczek, jako już na fajniejsze skiny później albo brakuje pieniędzy, albo zwyczajnie już je mamy. A więc rękawiczki. Tutaj to jednak świetny wybór po stronie C T z tym sportowym wykończeniem i sznytem, który, powiem szczerze, jest naprawdę niepowtarzalny i w łapie, jeżeli chodzi o nóż, jak i po prostu inne broni, trzyma się to wszystko naprawdę dobrze. A po stronie Terro bardziej delikatne, jednak super czyste białe rękawiczki Snow Leopard. A to wszystko z bonkersem, jak wcześniej wspominałem, jeżeli chodzi o nóż, jakim jest M dziewięć Doppler. A K czterdzieści siedem oraz Inheritance. Poza nim i wcześniej wspomnianym wulkanem nie mamy niczego lepszego, a przynajmniej godnego uwagi. W teorii z budżetem, jaki nam został, możemy dorzucić do jakiegoś StatTraka do Inheritance'a. Może niekoniecznie warto, ale o tym później. Tutaj idealny biały kałach z nutą niebieskiego i złotego to strzał w dziesiątkę, jak dla mnie. A dzisiejszym sponsorem filmu jest PirateSwap, czyli strona do natychmiastowej wymiany skinów z naszego kochanego C S A. A więc jeżeli znudzą ci się obecne skórki lub zwyczajnie chcesz się takowych pozbyć, bo na przykład zalegają ci w ekwipunku, to w szybki sposób zamienisz je właśnie na coś lepszego na PirateSwapie. Dzięki szerokiej gamie skinów do wyboru oraz przejrzystym filtrom, które pomogą ci dokładnie wybrać tego jednego konkretnego skina, zdobędziesz co chcesz. Dodatkowo z kodem Maciasty otrzymasz do trzydziestu pięciu procent ekstra bonusu do wpłaty, którą przeznaczyć właśnie będziesz mógł na coś fajnego. Metod płatności, jak widzisz, jest od groma i trochu, publiczka, karty, przelewy czy nawet i krypto. A jak już znajdziesz swojego wymarzonego skina, to transakcja przebiegnie bardzo szybko i bez problemów, jak widzisz. A żeby tego było mało, na stronie znajdziesz proste challenge, które również zapewniają mały fajny bonusik, a i też dodatkowo pierwsze trzy transakcje objęte są potencjalnym miłym dodatkiem do nawet dziesięciu dolarów. Także sprawdź PirateSwapa już dziś, link znajdziesz w opisie. M cztery cztery jest dosyć No nazwijmy to po prostu smutnym przypadkiem, bo po prostu ilość skinów jest tutaj bardzo ograniczona. Ja ostatecznie wybrałem niebieskiego Emperora, który sam w sobie jest, jakby nie patrzeć, naprawdę mocnym skinem. Cenowo może odstaje od dzisiejszych skinów, czy po prostu od reszty, ale czasem cena nie gra aż tak roli, przynajmniej jak dla mnie, zwłaszcza jeżeli skin oddaje. A w tym wypadku uważam, że Emperor broni się jak najbardziej. W przypadku Eski, właśnie jeżeli nie wybierzemy Amphibiusów, no to możemy wziąć sobie Ikarusa, którego zdecydowanie polecam, który swoją drogą jest moją ulubioną M cztery z tłumikiem. Natomiast zakładając, że wybraliśmy dwie pary rękawiczek, ja osobiście postawiłbym na M cztery Solitude. Film z jej patternów i ogólnie poradnik będzie niebawem, jednak z patternów, jakie tutaj podpowiem, to chociażby pattern sześć sześć jeden, który na floacie jest za około sto sześćdziesiąt złotych, w stanie minimal wear, jak widać, prezentuje on tutaj góry oraz chmury. Tam też gdzieś przebija się słońce w oddali, jednak to, na co my głównie polujemy, to przede wszystkim kolor niebieski oraz biały i to właściwie tutaj dostajemy. Inne patterny jak chociażby dwieście szesnaście, trzysta czterdzieści sześć, czterysta trzydzieści pięć, siedemset czy siedemset trzynaście mogą tutaj równie dobrze się nadać i sprawdzić, jednak to oczywiście wszystko kwestia gustu i ile tego białego i niebieskiego chcecie mieć. Tak czy siak, według mnie tutaj wybór idealny. Przechodząc do A W P mamy skórkę Sun Indio po stronie C T oraz Print Streama po stronie Terro. Niebieski i biały. Co prawda, jeżeli mam być szczery, jestem tutaj lekko smutny, gdyż żadna z tych A W P nie zaspokaja mojego takiego, wiecie, pragnienia na dobrego i masnego skina do awki. Planowo chciałem wrzucić jakąś meduzę, ale jej cena, <laughs> no powiem tak, połowa budżetu co najmniej, więc niestety troszkę lipa. Pod koniec jednak też te awki, jakby nie patrzeć, nie są złe. Dorzucić jakiegoś czarmika, jakąś naklejkę na skupa i za ojczyznę na mirażu można pikować. W przypadku wersji skautowej albo po prostu skauta istnieje Handbrake, który jest skinem posiadającym i kolor biały, i niebieski, więc w tym wypadku postawiłem na jedną skórkę, która nada się do obu stron. Delikatne kolory na skórce, którą zapewne i tak aż tak często nie gramy. Pistoletami natomiast gra się znacznie częściej i na przykład takim uspem na pewno. Tutaj wybrałem nowego Royal Guarda. Cudny, niebieski, błyszczący kolor z dodatkiem dosłownie złota. Naprawdę U S P pierwsza klasa, właściwie U S P królewski. Zamień natomiast do B dwa tysiące możemy wybrać Fire Elementala i ponownie skinek, z którym można latać na spokojnie przez długi, długi czas, jeżeli lubicie B dwa tysiące. I już nieraz wspominałem, że jest to też dodatkowo ten typ skina, który mimo swojego wieku utrzymuje poziom i jakość, którą niestety coraz rzadziej możemy znaleźć na nowych skórkach. Do Glocka wypadł na Neon Noira. Poza blokiem osiemnaście nie mamy właściwie idealnie białego skina. Są oczywiście niebieskie, ale tutaj no chcemy raczej coś białego. Dlatego poszedłem na kompromis i wybrałem właśnie Neon Noira. Trochę białego, trochę niebieskiego i trochę też tego fioletowo-neonowego. Ale skin mimo wszystko na spokojnie również wpasowuje się w nasze wytyczne biało-niebieskiego loadoutu. P dwieście pięćdziesiąt, a więc ponownie dwa skiny i w tym wypadku to jest Valencia po stronie C T i też Whiteout po stronie Terro. Niebieskich skinów jest również, można powiedzieć, jak kot napłakał. Są lepsze, są gorsze, jednak z nich wszystkich Valencia jakoś chyba najbardziej do mnie przemawia i mi odpowiada. Oczywiście jest to kwestia gustu, ale w moje tutaj trafia. W przypadku Whiteoutu, no to come on, totalnie biały, totalnie pasujący z rękawiczkami i po stronie Terro skin, A też dodatkowo bardzo łatwo go upiększyć, czy też zwyczajnie podrasować, dodając mu po prostu jakieś kolorowe naklejki. Kolejny jest Tec dziewięć oraz skin Avalanche. I w tym wypadku jest to ten wyjątek, o którym wspominałem na początku, czyli nie jest to stricte biały skin, ale w tym wypadku mamy głównie niebieskiego skina z domieszkami białego, a więc czysty skin z naprawdę ładnie właściwie połączonymi kolorami i też za rozsądne pieniądze. No i też co najważniejsze, jest to w naszym temacie przewodnim. Jeżeli chodzi natomiast o pięć siedem, wybrałem mojego ulubionego Full Playa. Jest to bardziej seledynowa skórka niż niebieska, ale i tak wyglądająca obłędnie. Też łatwo ją upiększyć, dodając parę naklejek, więc nic dodać, nic ująć. Co do C Z natomiast... Um, no i tak tym nikt nie gra za bardzo, ale jeżeli już coś brać trzeba, to zapewne byłby to skin Indigo po stronie C T oraz Tuxedo po stronie Terro. Oba skiny dosłownie jednokolorowe i dosłownie w tym, czego tak naprawdę szukamy. Przechodząc dalej, mamy Digielka i na początek mamy tego gagatka tutaj, jakim jest niesamowity Midnight Storm. Skin, który swoją drogą jakoś w przeciągu kilku ostatnich miesięcy skoczył cenowo dwukrotnie, przekraczając barierę dwieście złotych. Ale hej, jest to skin zdecydowanie warty grzechu, bez dwóch zdań i wiem, bo sam po prostu takowego posiadam. Natomiast po stronie Terro latać będzie można z kombosem pod A W P, a więc Print Streamy. Te dwa skiny tworzą naprawdę mocny zestaw, który na pewno pozwoli wam strzelić niejednego heada. Jeżeli natomiast chodzi o R osiem, no to jest to chyba gorszy wybór niż C Z, więc dorzucę jedynie po prostu pojedynczego skina i w tym wypadku będzie to Phoenix Marker. I y, zwyczajnie przejdę dalej do peretek. I tutaj po stronie niebieskiej wybrać można Cobalt Quartze, które naprawdę ładnie mienią się w słońcu swoją drogą i dla mnie są jednymi z lepszych tak naprawdę beretek do wyboru. Natomiast po drugiej stronie jedynymi białymi beretkami są Stainedy, które szczerze mówiąc aż tak źle jak na moje mniemania nie wyglądają. Wrócimy sobie teraz jeszcze na chwilę do broni rifle i zerknijmy na to S G. Ponownie jest to wyjątek od reguły, bo mamy niebieskiego skina Aloha. Jednak skin ten ostatnimi czasy naprawdę mega mi się spodobał, do tego właściwie stopnia, że nie mogłem tutaj wziąć niczego innego. Dodatkowo ilość białych skinów do tej broni jest, cóż, znikoma to powiedzmy. Hugin, czyli Augiasz, czyli po prostu Aug. Tutaj już bez zmian i wydziwnień niebieski skinek, jakim jest Arystokrata. Dodatek tych szarych wstawek tutaj robi też naprawdę fajną robotę, dodając takiej głębi skinowi. Kolejnie do Galila mamy um, ponownie troszkę wyjątek od reguły, a więc skina Rocket Pop, czyli skina, którego nigdy chyba nie dawałem, a posiadającego zarówno kolor niebieski, jak i kolor biały. Więcej tego niebieskiego co prawda, ale kto by aż tak na to patrzył. W przypadku Famasa jest to Water of Neptune, czyli mocno niebieski, wręcz wodny i mieniący się skinek, który dopełnia tak naprawdę sexy rifli. No to co, em, przejdźmy do P M-ów i do P dziewięćdziesiąt po stronie C T, gdzie latać i bronić naszych side'ów będziemy z modułem. Delikatnym, niebieskim skinem, posiadający coś na kształt pól siłowych. Natomiast po stronie Terro do tych wszystkich ruszy na B nada się z kolei skórka Schematic, czyli głównie biała z delikatnymi dodatkami tak naprawdę koloru niebieskiego. Do Maka cięć dalej jest to skórka Ensnare, która jest głównie biała z elementem czerni na dole oraz dodatkiem tego elementu niebieskiego. Dużo co prawda tego czarnego względnie tutaj jest, jednak działa to na zasadzie takiego kontrastu do całości skina. Kolejny z przedmiotów to M P dziewięć oraz Stained Glass. Drugi skin na ogół jak na dzisiejszy zestaw, jednak spójrzcie na tego grafta tutaj. Sam osobiście takiego posiadam i uwierzcie mi, że jest to absolutny banger i robi furorę na serwerze. Następnie na liście mamy Umba z idealnym skinem po Terro zarówno jak i po stronie C T, czyli Primal Sabera, który posiada cudny niebieski jasny kolor, no i oczywiście też biały. Natomiast kolejnie mamy M P siedem ze skinem Cirrus lub też Whiteout, albo zamieni, jeżeli wolisz M P pięć, no do Liquidation po prostu. I tak po obu stronach bym ją brał. A do ostatniego z P M-ów, jakim jest Bizon, będzie to Blue Streak dla strony C T, natomiast dla strony Terro będzie to już z kolei Facilities Gauge w stanie fabrycznie nowym. No i na koniec jeszcze sekcja broni ciężkiej, gdzie mamy Maga siedem Cobalt Core, dla nowej jest to Turquoise Spore po stronie C T lub też Polar Mesh po stronie Terro, dla Xama jest to Solitude, tak samo jak przy M cztery z Tumikiem. Natomiast kolejnie mamy Obrzyna Wasteland Princess, Negava Dazzle, M dwieście czterdzieści dziewięć Hypnosis oraz Spectre odpowiednio. No i jeszcze na sam koniec znajdziemy Scara dwadzieścia Grotto oraz G S sześć G jeden Polar Camo. I oto cały zestaw za piętnaście tysięcy złotych w kolorze biało-niebieskim. No, właściwie za jakieś czternaście z hakiem, bo zostaje nam około siedemset złotych na pozostałe wydatki i to możemy wydać czy to na naklejki, czarmy, lepsze stany, czy po prostu floty. Nie mogłem tego niestety jakoś wszystkiego wydać, a stwierdziłem, że właśnie te czarmy czy naklejki mogą być też nawet lepszą opcją, która na pewno doda dużo ekwipunkowi. Także na dzisiaj to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, co uważacie o tym ekwipunku i jaki zobaczylibyście następnym razem. A teraz dziękuję za oglądanie, byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!